Oj, tańcząc, tańcząc, tańcząc po drodze doczłapałem się do dzikusa tutaj takiego. A tu będzie na pewno miejsce, nie? To jest taki obskurny truck stop, znaczy obskurny. Taki obskurny parking jest, ale jest dość duży i tu nie ma mowy, żeby tu nie było miejsca. Tylko muszę światło. Gdzie ja tu wjeżdżam, bo ja kurde tutaj dawno nie wjeżdżałem. Tędy wjeżdżam. Dobra jest. O, jest miejsca w H H H. Już widzę, trzeba gdzieś się zakotwiczyć na spokojnie. I tego, jest okej, no. Kurde. Nie wiem, tutaj po ciemku nie będę wam nagrywał. Ale miejsca jest w cholerę. Dobranoc życzę wam. I, i to wszystko.
Ty, patrzcie na gnoja, kurde. Nie będzie widać go. Gostek! Chodź tu! Ej! Chodź tutaj! Chodź tutaj, będziesz na, YouTube, na YouTubie! Gostek! Gostek! Chodź, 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 ej! Chodź tutaj! A idź ty w pizdu. Nie, to nie, kurwa. Kurde, ale zmęczony jestem, nie wyspałem się, ty. No nie wyspałem się, cholera. Ja pierniczę. No i co, kurde, patrzcie, gnojstwo. Hmm, jeszcze kurde gostek. Kurwa, nie wiem. Weźcie te śmieci, wyrzucajcie do śmieci, no. Tam są kontenery, kurde, o. Tam można wyrzucić, a nie. Tu jaki, kurde, agregat stoi. Do czego to, kurde, służy? Do asfaltu w pizdu. O ja pierniczę, się muszę rozbudzić. Kurde, fuck. O, no, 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 no.
Halo, halo! Co tutaj się stało?
Kurde, o ty! O, widzieliście to? Nie wiem, czy to było widać. Te się poluzowały, te rury gostka i w kabinę mu wpie- wpieprzyło. Znaczy pewnie kabina była cała, ale wgnieciona. Nie wiem, czy to było... Jestem ciekaw, czy to będzie widać. Kurde. Ale jaja. O, tak wpieprzyć się, kurde. Gdyby ktoś tam spał w tej kabinie, to to nieźle by dostał. Kurde. Kabiną. Kabiną po, po ryju. Jezu, ludziska, ja gadam od rzeczy, ty, jestem taki zmęczony. Kurde, ja nie wiem, fakty, no spałem normalnie, ale, ale tragia, tragia. Tragia jest, kurde, dzisiaj, no. No dzisiaj daleko nie zajadę, bo do, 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 no kurde, czuję się jak pijany, no nie wiem, dzisiaj. Tragedia, tragedia. Dobra, kurde, spać się chce. No to jest jeden z takich dni właśnie, dobra. Jazda! Kurwa, muszę się... Cholera, miałem nie przeklinać, sorry. Muszę drzeć mordę, żeby nie zasnąć. ThygeRRR in the house! Łosiu, łosiu, łosiu! Łosiek! Ej! No, trzeba uważać na łosi tutaj, kurde. Widziałem, że ciężarówka przede mną zwalniała, zwalniała dość ostro. Coś się działo. A, łoś sobie łaził. Dobra, koniec dla mnie na dzisiaj. Ja będę spał w Hearst, Ontario. Bo później tam przez czterysta kilometrów już nie będzie nawet gdzie się zatrzymać. Więc tak mówię, kurde. Jest która? Ósma godzina wieczorem. Kurde, dzisiejszy dzień był tragiczny, cholera. Zmęczony, kurde, no nie wiem. Więc tutaj tak, no miasteczko, w którym psy dupami szczekają. Za przeproszeniem. Ale spoko, lubię tutaj stawać, taki dzikus jest trochę, nie? O. Tutaj jakiś, kurde... Jakaś... Nie wiem, czy widzicie, ten wielki dźwig tutaj, kurde, czasami zapieprza nawet i w nocy. To jakieś drzewa. Te wielkie takie, kurde, belki drzewa, kurde, przerzucają. No to jak zwykle, syf z tyłu truckstopu, jak zwykle. Nic nowego.
Się będę spał. Kurde, dwanaście stopni. Kurde, na, na jeziorach jeszcze te... Jeszcze, kurde, lód. A jesteśmy, kurde, ósmego maja już, tak? ósmego maja. Jeszcze lód tutaj jest, kurde, no. Dzisiaj, kurde, ciepło, dwanaście stopni, to tutaj, cholera, lato już jest. <laughs> Kurde. Dobra, ziomy. Ziomalki. Ciao, ciao. Lecę spać. No ta, teraz jak nagrywam, to to dziadostwo już nie jeździ. Kurde, całą noc. Nie wiem, rzucał te belki po tych wagonach, tu strzelało wszystko. A potem mi się śniło jakieś, kurde, gwiezdne wojny, jakiś koniec świata mi się śnił. Śniło mi się, że ja uciekałem od ludzi, kurde, przez... Cholera, we śnie, jak człowiek ucieka, to nigdy nie może uciec, bo nogi ma jak z waty. Uciekałem przed, kurde, policją, przed jakimiś, kurde, U F O. Ja pierniczę, a to wszystko przez te, kurwa, te... Mówię, tutaj te, te belki, kurwa, drewna. O, patrzcie, jedzie, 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 kurwa, behemot. No, stanął. No nie wiem, no rzucał tymi belkami, kurde, w nocy tutaj te wagony się odczepiały, podczepiały. Jezuniu, co tu się, kurde, działo? Skrzaty, kurde. Skrzaty U F O, cholera. Dobra, idę wziąć prysznic. Nie wiem, czy na tym dziadostwie jest prysznic. Mam nadzieję, że jest. To kurde prysznic na szybko chcę wziąć. I lecimy dalej. Kurde, kiepski dzień dzisiaj. Szary dzień. No ale trochę bardziej wyspany niż wczoraj przynajmniej. Dobra, matafuckerzy, idziemy na prysznic. Znaczy idziemy, ja kurwa idę! Nikt ze mną nie idzie! W pizdu ja idę! <laughs> Wyłącz się to gówno! To jest Kanada! To jest Kanada! Północna, znaczy północna. Żadna jeszcze północna to jest... A, środkowa, środkowo-południowa. Jeszcze w cholerę jest kilometrów na północ, tylko że tam już dróg nie ma. E, tu gdzieniegdzie jeszcze śnieg widać, no tutaj akurat w tym, nie w tym kawałku. Chciałem wam taką ciekawostkę. Nie lubię monologów, ale dzisiaj wena twórcza mnie wzięła, więc strzelę wam monolog dwuminutowy. E, kurde. Kanada ma trzydzieści... Ile ma, kurde, ludności? trzydzieści parę milionów, nie? trzydzieści trzy, trzydzieści cztery, coś takiego. Ma obszar trzydzieści trzy razy większy niż Polska, jeżeli się nie mylę. trzydzieści, trzydzieści, trzydzieści jeden, trzydzieści dwa, trzydzieści trzy. Nie chcę mi się teraz sprawdzać liczb. O, patrzcie, jezioro. Tutaj po lewej macie cały czas jeszcze zamarznięte. Ale mamy dziewiątego maja, ludziska. Po lewej stronie jezioro zamarznięte. Kurde. I co? I to jest Kanada właśnie. Dzicz. Żeby nie ta zima, to Kanada byłaby zajebistym krajem, no.
E, więc mówię, mniej ludzi niż w Polsce, a trzydzieści trzy razy większy obszar, nie? <laughs> A jeszcze jedna ciekawostka, jak weźmiecie dwie, dwa terytoria, bo to już nie są prowincje, terytoria, Northwest Territories, czy północno tam zachodnie terytorium i, to, i Nunavut, czyli Northwest Territories i Nunavut. Razem te dwa terytoria wzięte mają chyba bodajże czterdzieści tysięcy mieszkańców, może pięćdziesiąt, też mówię, nie chcę tutaj, nie bierzcie mnie za, za liczby. A mają dziesięć razy większy obszar niż Polska, nie? No tam to już w ogóle nie ma dróg nawet, nie? Eee, znaczy Nunavut nie ma dróg, tam nie, nie da się dojechać. Północne terytorium, tam jeszcze da się dojechać na same południe. Eee, no i no właśnie to jest Kanada, no. To jest Kanada, kurde. dziesięć razy większy <laughs> obszar niż Polska, pięćdziesiąt tysięcy zioma mieszka, kurde. Same Eskimosi praktycznie. No nie, Yellowknife, północnych terytoriów, to tam to jeszcze może kilku białych tam się gdzieś zagubiło, nie? A i tutaj ta droga właśnie. Wynalazki tędy jeżdżą, nie? Wynalazki tędy jeżdżą. Tutaj na przykład do Stanów jak się wjeżdża, nie? To jak ktoś ma rekord kryminalny w Kanadzie, to w Stany nie wpuszczają. No musisz mieć specjalny waiver, nie? Waiver tam cię mogą wpuścić, nie? Ale to muszą się zgodzić, to trzeba aplikację zrobić tam co ileś lat, czy co roku chyba odnawiać, płacić, takie tam, nie? No chyba że masz bardzo zakrapiany kryminałem <laughs> ten, kurczę, życiorys, no to, to, to niekoniecznie też muszą cię wpuszczać na ten waiver, nie? Są tutaj takie wynalazki, na przykład kryminaliści, którzy nie mogą do Stanów wjeżdżać, jeżdżą tutaj, kurde, koczują w tych ciężarówkach, jeżdżą tutaj po takich zadupiach. I takie historie się słyszę. Ja z gostkiem gadałem z naszej firmy, nie? Kiedyś jeździł w podwójnej obsa- obsadzie, pierwszy raz z jakimś ziomalem jechał. I ziomal normalnie sobie wyciągnął, kurde, kokainę i zaczął wciągać, nie? Kurde, bo tutaj, patrzcie, no tutaj nie ma nic, nie? Tutaj przez dwieście kilometrów nie ma żadnego miasteczka, nie? Jest takich kilka odcinków, nie? Po pięćdziesiąt, po sto, po sto pięćdziesiąt kilometrów, nie? Tutaj, tutaj po prostu są bardzo rzadkie miasteczka i tutaj to jest takie monotonne, nie? Więc ludzie sobie upiększają jazdę, nie? Mówi, że ten, nie no, że tam, nie wiem, czy on dokończył tą trasę z tym gostkiem, czy, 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 czy zmienili mu ekipę chyba podczas trasy, nie? Gdzieś tam w Winnipegu. A osobiście poznałem gostka na wakacjach, kurde, gość, gostek z Kolumbii, <laughs> akurat to wszystko tutaj nie, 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 nie ten, nie, stereo, nie stereotypy, nie? Ale akurat ten, dwa razy go widziałem na Kubie na wakacjach, nie? Taki świr, czterdzieści parę lat, ma własną ciężarówkę, zapieprza właśnie tymi drogami. I on mówi, że dla niego to jest normalne z koksem jeździć, nie? Bo on robi na przykład Toronto, Vancouver, on to robi non-stop, nie? On robi to jak podwójna obsada sam, nie? Ale on mówi, że ten, że on se wtedy bierze tam ileś, ileś tam koksu i, i wpieprza koks, nie? <laughs> Ja pierniczę, to naprawdę, naprawdę tutaj, kurde, wiecie co, to jest fucking...
Yy, specjalności niektóre tutaj jeżdżą, nie? A ja, kurde, ludzie, ja jestem człowiek amfetamina, ja mam amfę, kobieta show biznesu, patol, psychol, wariat, świr, człowiek amfa! Ma, kurde, amfę już, już, już w mózgu, ma amfę we krwi, więc tutaj jak, jak strzelam, kurwuję jak ten, jak karabin maszynowy kurwami i drę mordę, bo mam amfę już, a naturalne, naturalnie! Ja! Ile trzeba, kurwa, koksu! Nie ma lipy! Dobra, koniec monologu. Pięć minut wam pieprzyłem, kurwa, koniec. No i plaga tej drogi, kurde. Trafisz na gostka, który sobie jedzie siedemdziesiąt pięć na godzinę. Kurde, ni cholerę go tu nie da się wyprzedzić, bo jest mgła. A jestem ciężki, więc no nie mogę się rozpędzić za szybko. Kurde, no szlak nie trafia tutaj. Widzicie, gdyby to było cywilizowany gostek, to byłby. Widziałby, że kurde, jadę już za nim piętnaście minut i próbuję go jakoś wyprzedzić. To by, nie wiem, włączyłby migacz, kurwa, troszeczkę zwolnił. Dałby mi znak, żebym go wyprzedził. Nie, to gostek ma to w dupie. Uprzejmość, kurwa, no. Ja nie jestem płacony na godzinę, cholera.